Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce, konferencja naukowa, Tomasz Arciszewski, tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, robotnik, polityk, premier. Pod ramką napis, Warszawa, trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na ekranie prelegent, doktor habilitowany Piotr Bednarz, profesor uczelniany Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Tytuł wykładu: Reakcje Szwajcarii na cofnięcie uznania rządu Arciszewskiego przez aliantów.
Tematem mojego wystąpienia jest reakcja Szwajcarii na cofnięcie uznania rządu Arciszewskiego przez aliantów. Można od razu zapytać Szwajcarii, czyli kogo? Rządu czy społeczeństwa szwajcarskiego, bo to troszeczkę podobne, ale nie do końca tożsame rzeczywistości. I postaram się w kilku słowach powiedzieć i o jednym, i o drugim, na ile mi czas pozwoli. Proponuję też, żebyśmy na chwilę wyzbyli się polskiej perspektywy, to znaczy wyszli z polskich butów, no nie weszli w szwajcarskie, bo to będzie trudne na pewno, ale przynajmniej tak z boku spróbowali spojrzeć na to, co nam troszeczkę tą helwecką perspektywę ułatwi. Pierwsza uwaga, proszę Państwa, jest taka, że po katastrofie wrześniowej w opinii międzynarodowej, no, czy społeczność międzynarodowa zachowała się tak na trzy różne sposoby, to znaczy, no wiadomo, Niemcy, ich sojusznicy i te kraje, które związane były jakoś tam gospodarczo, przestały uznawać państwo polskie. Alianci oczywiście dalej uznawali, natomiast problem był z neutralnymi, jak ci się mają zachować, a Szwajcarzy byli najistotniejsi pod tym względem. I wbrew pozorom nie była to łatwa sprawa, proszę Państwa. Z uwagi na to, że no, musimy pamiętać nie tylko o tym aspekcie międzynarodowym, o ambasadorze Fröhlicheru, Fröhlicher się nazywał, prawda, czy też o naciskach ekonomicznych na Szwajcarię. Pamiętajmy, że to kraj, który nie ma kompletnie żadnych dóbr mineralnych poza wodą, jest fundamentalnie uzależniony głównie od Niemiec, ale też były inne problemy wewnętrzne. No chociażby wspomnę o tym, że no to społeczeństwo też było trochę podzielone. dwadzieścia lat wcześniej była pierwsza wojna światowa, która całkowicie podzieliła to społeczeństwo. W Szwajcarii funkcjonowały również partie faszystowskie, a nawet nazistowska jedna. Stąd też taki nacisk wewnętrzny też był istotny i o, o tym trzeba pamiętać. No i w takich oto sytuacjach, w takiej oto sytuacji rząd federalny, czyli Bundesrat, <clears throat> Zorganizował taką naradę, co w tej sprawie zrobić. Musimy wiedzieć o tym, że Bundesrat zawsze działa jako jedno ciało, to znaczy wewnątrz dyskutują o wszystkim w sposób wolny, natomiast kończy się narada jakimś kompromisem, oficjalnym stanowiskiem. Jeśli się nie da go normalnie uzyskać, no to się wtedy głosuje, jest ich tam siedmiu, tak więc zawsze jakieś stanowisko się wykrystalizuje i wychodzą na zewnątrz i wtedy już wszyscy bronią tego stanowiska, już nie ma tutaj niczego. No i w kwestii polskiej postanowiono tak, zresztą to była zasada troszeczkę większa niżeli sama kwestia polska, mianowicie wojna wybuchła, nie uznajemy żadnego bytu prawnego, który się pojawi w trakcie tej wojny do czasu, dopóki nie zostanie zawarty pokój albo jakiegoś innego rodzaju międzynarodowy układ. No i z tego powodu nie uznawali na przykład Szwajcarzy Republiki Salo-Włoskiej, prawda? Natomiast z drugiej strony uznajemy wszystkie te rządy i te władze, które nie podpisały kapitulacji z Niemcami czy z kimkolwiek innym. No, one istnieją, to jest ich problem, jak one walczą i czym walczą, natomiast co do zasady tego wyznacznika się twardo trzymamy i ten, to stanowisko pomimo protestów niemieckich było bardzo konsekwentnie przez Szwajcarów przez cały okres wojny no, bronione, reprezentowane. Z drugiej zaś strony społeczeństwo szwajcarskie. Tutaj muszę powiedzieć o tym, że w zasadzie dla społeczeństwa sprawa polska pojawiła się dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, kiedy Niemcy, no nie powiem, że napadli, no bo to Francja wypowiedziała wojnę Niemcom, no ale kiedy zaatakowały militarnie Francję. No i wówczas doszło do takiej sytuacji, że no, ta druga dywizja strzelców pieszych generała Bronisława Prugar-Ketlinga została przyciśnięta do granicy szwajcarskiej, no i przekroczyła tą granicę szwajcarską. No i wtedy na mocy piątej konwencji haskiej z tysiąc dziewięćset siódmego roku została internowana przez państwo szwajcarskie. To jest trzynaście tysięcy ludzi, którzy zostali umieszczeni czy rozmieszczeni po całej Szwajcarii w różnych obozach i no, początkowo władze helweckie próbowały separować ich od społeczeństwa, ale to się nie udało. Tam wprowadzono taki dosyć szeroki program, o którym nie będę mówił. I, i ci żołnierze spotkali się po prostu ze społeczeństwem szwajcarskim i oni w bardzo duży sposób wpłynęli na to, co społeczeństwo szwajcarskie o Polakach mówiło, jak się zachowywało i to było zawsze pozytywne do czterdziestego piątego, do czterdziestego piątego roku. Oczywiście uznania rządu londyńskiego, jakikolwiek on by nie był, ktokolwiek by tam nie był premierem, do czterdziestego piątego roku to tu w zasadzie problemów nie było. Były takie kryzysy, o dwóch tylko powiem albo zaznaczę. Pierwszym kryzysem było to, kiedy Francuzi no, podpisali akt, no i rząd Vichy mamy. I teraz się Niemcy upomnieli o Polaków. No ale Helweci doszli do wniosku, że to jest armia polska, jest rząd w Londynie polski, on podlega pod rząd polski i nie wydali tych Polaków. No i, i koniec.
To był taki pierwszy moment. Drugim momentem, trochę trudnym, była sprawa katyńska, kiedy to, jak wiemy, i Niemcy, i Polacy równocześnie zwrócili się do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża o wyjaśnienie tej sprawy. Tutaj Berno stanęło na takim stanowisku, że nie możemy się mieszać do niemieckich zbrodni wojennych, bo to na pewno o to tutaj chodzi. No ale w Genewie pojawił się lekarz sądowy Ernest Naville, który zgłosił się do tego. Tam była pewnego rodzaju wymiana opinii pomiędzy Bernem a Genewą, bo tamten z tamtego kantonu pochodził. No ale to jest państwo federalne, Naville wziął w tym udział. No zresztą nawiasem mówiąc dobrze zrobił. No ale to też był taki moment, w którym zaczęto się zastanawiać, czy oby ten rząd polski nam tu nie za bardzo zawadza. Mówię teraz jak Szwajcar, prawda? No i wreszcie trzeci taki moment, żeby nie przedłużać, no to była kwestia no zerwania stosunków dyplomatycznych pomiędzy Polakami a Moskwą, bo mimo całej niechęci do komunizmu Berno próbowało znaleźć jednak jakiegoś rodzaju nitkę komunikacji, która umożliwiałaby wznowienie stosunków handlowych i dyplomatycznych w ogóle, bo tu muszę przypomnieć, że po rewolucji to tak się rozeszły te drogi. No i teraz po katastrofie gibraltarskiej i objęciu przez Mikołajczyka stanowiska premiera w Bernie żywiono nadzieję na rychłe uregulowanie tych stosunków, no ale szybko się okazało, że to jest oczywiście niemożliwe. No i rychła dymisja Mikołajczyka, dwudziestego czwartego listopada czterdziestego czwartego, który ostatecznie był skłonny zaakceptować, prawda, utratę wschodnich ziem w imię ratowania resztek niepodległości. No i utworzenie tego nowego gabinetu Arciszewskiego to jest kolejny taki punkt problemowy, bo ten rząd był jawnie wrogi Związkowi Radzieckiemu, a także nie cieszył się zaufaniem Churchilla i amerykańskiego prezydenta i to postawiło, proszę Państwa, taką swoistą kropkę nad i na gruncie helweckiego stosunku do rządu londyńskiego, oczywiście stosunku Bundesratu. Krótko mówiąc, Szwajcarzy od samego początku funkcjonowania tego gabinetu uważali go za przeszkodę w normalizacji stosunków międzynarodowych. No i rzecz, rzec można, wyczekiwali na odpowiedni moment, w którym mogliby, uwzględniając zdefiniowaną przez siebie zasadę nieuznawania nowych bytów prawnych, uznać, że formuła rządu londyńskiego przeszła do historii wobec pojawienia się nowego rządu w Polsce, który byłby uznawany traktatami albo umowami międzynarodowymi. I tak naprawdę trzeba powiedzieć, że to wycofanie poparcia przez aliantów było gwoździem do trumny również na szwajcarskim gruncie. Ale proszę Państwa, reakcja na Wycofanie poparcia, tak paradoksalnie, Szwajcarów nie miała miejsca po piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy wszystko było jasne, tylko ona się odbywała tak od grudnia do lipca, czyli od grudnia czterdziestego czwartego do lipca czterdziestego piątego. No już takie pierwsze doniesienia odnośnie problemów tego gabinetu uwidoczniły się w przestrzeni szwajcarskiej, tak jak powiedziałem, jeszcze w grudniu. Wtedy pojawiały się takie opinie, że przewidywane zajęcie Warszawy przez Armię Czerwoną będzie takim asumptem do rozpoczęcia kampanii wymierzonej w rząd londyński, który nie kontrolując stolicy nie miał już moralnego prawa do reprezentowania narodu polskiego. No oczywiście była to taka narracja płynąca z Moskwy i z polskich środowisk komunistycznych i tym się jeszcze specjalnie nie przejmowano. Natomiast takim bezpośrednim powodem rozpoczęcia naprawdę całej debaty publicznej nad przyszłością polskiego rządu, w, oczywiście w łonie szwajcarskiej przestrzeni, to było oczywiście proklamowanie przez komunistów tego rządu tymczasowego w Lublinie. I proszę Państwa, to nie było kompletne zaskoczenie dla Szwajcarów. No, takiego kroku spodziewano się już od dawna, a nawet jak donosiła Neue Zürcher Zeitung, w Moskwie od miesięcy nie kryto się z tą ideą, tamtejsza prasa otwarcie o tym dyskutowała na długo przed ogłoszeniem tejże decyzji. No i części, zdaniem większości w zasadzie komentatorów politycznych na Darę, utworzenie rządu lubelskiego było takim kamieniem milowym w definitywnym zerwaniu jakichkolwiek prób porozumienia rządu londyńskiego z Moskwą, a to oczywiście oznaczało początek końca uznawania tego rządu przez no, wszystkich tak naprawdę. Niemal bezpośrednio po proklamacji utworzenia tego rządu w prasie pojawiły się bardzo takie obszerne niekiedy informacje na temat kulisów polskiego życia politycznego, z którymi tak niespecjalnie się Szwajcarzy zapoznawali wcześniej. Ja wspomnę tylko o takiej dosyć ciekawej korespondencji z Londynu, jaką opublikowała Die Tat czwartego stycznia. Ona była poświęcona omówieniu konfliktu pomiędzy Mikołajczykiem a prezydentem oraz premierem Arciszewskim. No co w zmienionych warunkach politycznych powstałych wskutek lubelskiej proklamacji miało doprowadzić do fundamentalnych zmian w dotychczasowej konstelacji obozu londyńskiego. Tutaj, jak przekonuje korespondent, Mikołajczyk, będący w opozycji do gabinetu Arciszewskiego, miał wszelkie powody przypuszczać, że stał się właśnie najistotniejszym politykiem polskiej emigracji. Jedynie od niego tak w zasadzie miało zależeć sprawne zorganizowanie rządu w Polsce przy udziale komunistów, ale przy zachowaniu wpływu na wypadki ze strony opozycyjnych do londyńskiego rządu elementów, którym oczywiście Mikołajczyk na czele ze swoją partią przewodził. To nie była odosobniona opinia, no to w takich licznych szkicach politycznych, które udało mi się przerobić, tego typu nadzieje wyrażano powszechnie. I co ciekawe, pochodziły one z bardzo różnych środowisk politycznych Szwajcarii, od socjalistów poczynając, na liberałach kończąc. Może nieco bardziej ostrożne stanowisko w tej sprawie przyjmowały jedynie kręgi konserwatystów, w szczególności lucerniański Vaterland, no co miało związek oczywiście z obawą o wszczęcie przez komunistów bezpardonowej walki z katolikami w Polsce.
Chociaż tutaj też podkreślę, że niektórzy helweccy obserwatorzy od razu wyłowili pułapkę zastawioną na Mikołajczyka. No jak przekonywano, że ten konflikt z Arciszewskim Moskwa miała wykorzystać do zdyskredytowania rządu londyńskiego, łudząc opinię publiczną Europy i samego Mikołajczyka wizją takiego wspólnego sprawowania władzy w Polsce. A po ewentualnym wycofaniu poparcia dla rządu Arciszewskiego komuniści mieliby zająć się i likwidacją i P S L-u, i samego Mikołajczyka. I jak wiemy, ten scenariusz akurat wybrano. A pierwszym krokiem miało być uznanie rządu tymczasowego przez Moskwę, na co też Szwajcarzy zwracali uwagę. Zresztą wydarzenie to spowodowało, czy sprowokowało premiera do wystąpienia radiowego w tej sprawie skierowanego do narodu polskiego, mającego na celu zakwestionowanie legalności tego właśnie nowego bytu. No i w Szwajcarii zostało ono przyjęte, zauważone, przyjęte ze zrozumieniem, aczkolwiek no, dosyć często pisano, że no, cała historia na pewno się dobrze nie zakończy. Co ciekawe, Szwajcarzy bardzo interesowali się krokami, jakie premier Arciszewski podejmował na gruncie amerykańskim, brytyjskim, francuskim. Tutaj komentowano w szczególności wywiad, który premier, którego premier udzielił czołowemu periodykowi za oceanem, jakim był New York Times. No, odwołując się oczywiście do Karty Atlantyckiej, uznającej prawa wszystkich narodów do posiadania własnego rządu, własnego niepodległego państwa. Tutaj premier apelował do rządów alianckich o nieuznawanie tego rządu w Lublinie, no, który oczywiście nie miał żadnego poparcia i bazował jedynie na wsparciu Moskwy. Ale tu szczególnie naganne uznał premier pretendowanie lubelskiego ośrodka do tworzenia polskiej siły zbrojnej w warunkach funkcjonowania struktur wojskowych w kraju, podległych oczywiście rządowi londyńskiemu. Dla Szwajcarów bardzo istotna była także kwestia samookreślenia się ludności w kontekście przyszłej przynależności państwowej terytoriów spornych, o czym akurat nie, nie było mowy w proklamacji nowej władzy. No jak wiemy, proszę Państwa, wszystkie te podjęte przez premiera zabiegi no, miały taki ograniczony skutek. Powstający w Lublinie rząd tymczasowy zresztą ze swojej strony też podjął środki dyskredytujące środowisko londyńskie, pozbawiając praw obywatelskich Raczkiewicza, Mikołaj, <clears throat> przepraszam, Mikołajczyka i samego Arciszewskiego. Co ciekawe, nie bez echa w Szwajcarii przyszedł także taki dekret lubelskiego rządu o nieponoszeniu odpowiedzialności za zobowiązania finansowe podejmowane przez rząd Arciszewskiego wobec krajów trzecich od dnia ogłoszenia tej decyzji. Wcześniejsze zobowiązania finansowe miały być respektowane, co miało z kolei uprawomocnić przyjęcie przez Lublin schedy cywilnoprawnej po rządzie londyńskim. Oczywiście na tym etapie, a to jest styczeń, luty, rządy Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych zachowywały się jeszcze w miarę no, lojalnie. Ale w Szwajcarii bardzo szybko rozpoczęły się spekulacje co do tego, kiedy państwa alianckie uznają rząd lubelski za jedynie reprezentatywny. I już w styczniu takie głosy się pojawiały. No niektóre helweckie ośrodki zwróciły swą uwagę na zakulisowe rozmowy prowadzone w Londynie i w Waszyngtonie. No jak donosił na przykład główny dziennik berneński Der Bund, na posiedzenie zwołanym, czy na pośpiesznie zwołanym posiedzeniu gabinetu Tomasza Arciszewskiego, oczywiście debatowano nad oficjalnym stanowiskiem rządu wobec prób zawłaszczenia władzy przez ośrodki, ośrodek lubelski, ale równocześnie wskazywano na to, że Wielka Brytania nie zamierza uznawać rządu lubelskiego, chociaż nie wyklucza takiej możliwości. I to już w styczniu tak na to patrzono. Podobne zresztą sygnały dochodziły także z Waszyngtonu, które także publikowano niemalże równocześnie, czasem na tej samej stronie z oficjalnymi protestami rządu e, e, oczywiście Arciszewskiego. Tutaj wydaje mi się, że kluczowym momentem z punktu widzenia pewnej zmiany w podejściu do rządu Arciszewskiego, i to nie tyle władz helweckich, ile raczej społeczeństwa, było to, co się zdarzyło w kilka tygodni po ogłoszeniu tegoż rządu. To znaczy bardzo szybko doszło do sporów personalnych i eskalacji wzajemnych pretensji w polskim środowisku. I to Szwajcarzy bardzo szybko wyłowili. No już dwa tygodnie po wspomnianym przemówieniu premiera w radio konflikt w jego łonie już był na tyle duży, czyli w tym środowisku polskim, no, że Szwajcarzy go zaczęli na czynniki proste niemal rozkładać. No, tak przykładowo powiem, jak donosił Die Tat, powołując się na swojego korespondenta londyńskiego, w obliczu rozłamu polskiej sceny politycznej nad Tamizą, wedle najbardziej prawdopodobnego scenariusza rząd Arciszewskiego miał nie przetrwać dłużej niż tydzień. A to są informacje z lutego. No taka ocena związana była z jednej strony z zakończonymi negocjacjami z ludowcami, które miały doprowadzić do, uwaga, ich poparcia gabinetu Arciszewskiego i choć sam Mikołajczyk odmawiał wejścia w jego skład, przynajmniej do czasu odejścia Raczkiewicza z urzędu prezydenta, to jednak, jak twierdzili przedstawiciele polskiej emigracji, nie wykluczał pozostania w odwodzie i w sprzyjających warunkach czynnego włączenia się w pracę rządu. Ale jednocześnie premier dokonał bardzo poważnych zmian personalnych w emigracyjnych agendach rządowych, a także w strukturach podziemnych w kraju, które to znacznie wzmocniły wpływy prawicy, i to skrajnej prawicy, w tym, jak to określono, jawnie antysemickich narodowych demokratów, osłabiając zarówno P S L, jak też jego własne środowisko socjalistów. No i to stało się powodem określenia tego gabinetu, jak donosił korespondent, takim mianem, i tutaj zacytuję, najbardziej niefortunnego rządu w niefortunnej historii współczesnej Polski. Koniec cytatu.
No innym powodem, dla którego wieszczono rychły koniec gabinetu, była oczywiście zbliżająca się konferencja Wielkiej Trójki w Jałcie. No i tutaj powszechnie uważano, że z uwagi na niemożność znalezienia kompromisowego rozwiązania kwestii wschodniej granicy Polski, formuła rządu londyńskiego się wyczerpała i dalsze jego trwanie, niezależnie od tego, kto miałby nim kierować, jest bezcelowe. Ciekawe jest to, że dosyć szczegółowo referowano kolejne posunięcia premiera, których teraz nie będę tutaj przytaczał, ale wszystkie one układają się w taką wizję sporów wewnątrzpolskich i to Szwajcarom nie za bardzo odpowiadało. Inną taką dosyć istotną kwestią to była no oczywiście taki aspekt działalności rządu Arciszewskiego w oczach Szwajcarów, to jest walka z komunistami i podejmowanymi przez nich krokami w Polsce. Tutaj w szczególności obserwowano reakcję premiera na prześladowanie podziemia niepodległościowego, zwłaszcza dowódców polskich formacji zbrojnych związanych z Londynem. No to zainteresowanie to miało taką podwójną motywację. No, po pierwsze, społeczeństwo Szwajcarii postrzegało sprawę polską, jak powiedziałem, głównie przez pryzmat internowanych żołnierzy. No i to naturalne takie zainteresowanie. A drugi aspekt był jeszcze istotniejszy i sprowadzał się do konstatacji, że niezależnie od neutralności militarnej Szwajcaria była zawsze wrogo nastawiona do komunizmu i wszystkie takie informacje z całej Europy zresztą spływające, a dotyczące no, jakichś takich wstrząsających kroków komunistów były zawsze w Szwajcarii nagłaśniane. Oczywiście proces szesnastu to też zostało zauważone i też w tym samym, w ten sam sposób komentowane. Decyzja mocarstw alianckich o powołaniu do życia tymczasowego rządu jedności narodowej oczywiście przesądziła o losie nie tylko gabinetu Arciszewskiego, ale też całej struktury władzy polskiej na Zachodzie. Oczywiście środowisko polskich Londyńczyków nie uznało tej decyzji, ale dla Szwajcarów nie miało to większego znaczenia. I od końca lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku uwaga tamtejszej opinii publicznej przeniosła się na kroki podejmowane przy konstruowaniu nowej władzy w Polsce oraz na aktywność, którą się wykazywał ustanowiony wkrótce nowy rząd. Można nawet, proszę Państwa, zaryzykować stwierdzenie, że dla Szwajcarów była to sytuacja nieco lepsza niżeli ta, która miała miejsce w poprzednich miesiącach, naznaczonych niepewnością, walkami pomiędzy polskimi frakcjami na Zachodzie, no i takimi samowolnymi krokami podejmowanymi przez komunistów w Polsce.
Czyli cofnięcie uznania gabinetowi Arciszewskiego przez aliantów no nie było zaskoczeniem w Szwajcarii. Tę decyzję przyjęto raczej ze spokojem i zrozumieniem, przynajmniej tak z komentarzy politycznych wynika. Taki akt przewidywano jeszcze przed podjęciem formalnych kroków w tej sprawie przez Waszyngton i Londyn. Niekiedy wykazywano, że takie rozwiązanie było od dawna planowane i bynajmniej nie podejmowali go polscy decydenci, ale specjalny wysłannik prezydenta amerykańskiego na Kreml Harry Hopkins. I tutaj co jest ciekawe, jak zaznacza jeden z korespondentów Neue Zürcher Zeitung, dokoptowanie do rządu lubelskiego Mikołajczyka i zapowiedź przeprowadzenia wolnych wyborów w Polsce należy uznać, uwaga, za sukces Amerykanów, którzy w jakiś sposób przymusili Stalina do rozwiązania kompromisowego, u podstaw czego najpewniej leżały amerykańskie kredyty tak potrzebne Rosjanom. Ciekawe jest również to, że ze znacznej części komentarzy przebijał ton dezaprobaty dla rządu londyńskiego i poszczególnych jego członków. Nierzadko wyrzucano temu środowisku brak zrozumienia zachodzących zmian w Polsce, całkowite usztywnienie stanowiska i bezproduktywną konstatację rzeczywistości. Nie bez pewnej złośliwości pisał o Londyńczykach wspomniany zuryski dziennik. Tutaj zacytuję. Rząd też, przepraszam, rząd ten wraz z prezydentem Raczkiewiczem upadł już na plan dalszy i choć jeszcze przez jakiś czas będzie zaprzątał świat swoimi oskarżeniami i wyrzutami, to można przewidzieć, że po cofnięciu uznania go przez mocarstwa anglosaskie nie będzie odgrywać większej roli politycznej. Koniec cytatu. Tak. Tego typu y, y, ocen można byłoby tutaj mnożyć. Powiem tylko o tym, że co ciekawe, Mikołajczyk zbierał dla odmiany bardzo pochlebne opinie. Uważano go za takiego bardziej, no powiedzmy sobie, trzeźwo patrzącego. Inne treści pominę, pewnie w publikacji one się pojawią. Po formalnym, proszę Państwa, uznania tymczasowego rządu jedności narodowej przez państwa alianckie, no, helwecka opinia publiczna no, wyraz szybko straciła zainteresowanie kwestią dalszych losów rządu londyńskiego. No, opublikowano takie informacje dotyczące jego funkcjonowania, donoszono o tym, że istnieje idea przeniesienia rządu do Kanady, ustanowienia go w Toronto, niekiedy przewidywano jego emigrację do Argentyny i tego typu inne e, punkty. Podsumowując, proszę Państwa, tak całościowo, gdybyśmy popatrzyli na zagadnienie cofnięcia przez aliantów uznania dla gabinetu Arciszewskiego, nasuwają się dwie uwagi natury zasadniczej. Po pierwsze, należy stwierdzić, że Szwajcarzy dość konsekwentnie trzymali się zdefiniowanej na początku wojny zasady szanowania porządku prawnego do wykrystalizowania się nowej rzeczywistości międzynarodowej po zakończeniu konfliktu zbrojnego. No i tak zachowywały się One aż do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Druga uwaga końcowa sprowadza się do stwierdzenia, że polsko-szwajcarskie tradycje wolnościowe są nieco bardziej skomplikowane, niżeli zwykle się je przedstawia, szczególnie po polskiej stronie. Tutaj przypadek gabinetu Arciszewskiego może służyć za wymowny przykład i nie był on ani pierwszą, ani ostatnią tego rodzaju ilustracją. Szwajcarzy bowiem, stojąc na gruncie poparcia idei wolnościowych, nigdy jednak nie rezygnowali z postrzegania danego problemu przez oddolny pryzmat. No taka jest bowiem ich optyka wolności opartej na wyrażaniu opinii obywateli przez różne inicjatywy, które pominę, i to jest zawsze nadrzędne w stosunku do zagadnień ogólnopaństwowych, w szczególności rozpatrywanych przez jakieś gremia oderwane od społeczeństwa. I takie spojrzenie bardzo często mija się z polskim, no bo wiemy my trochę inaczej. No w niczym nie zmienia to oczywiście faktu, że Szwajcaria jako całość zawsze stała na gruncie antykomunizmu i wspierania Polaków, właśnie Polaków, a nie rządu polskiego, co nie jest tym samym. Dziękuję bardzo.
Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce w w w kropka i de republica kropka p l.